Witam Was, kochani, bardzo serdecznie w nowym vlogu z Mediolanu z Fashion Week. Niestety, jak możecie już usłyszeć, nie mam głosu, straciłam głos parę dni temu, w pierwszy dzień Fashion Week. Dzisiaj mam tu spędzić cały dzień. Będę przygotowywała gości na pokaz mody Gucci i Versace. Zobaczymy, jak, jakie będę miała klientki. To jest zawsze e, wielkie incognito. Jestem na stacji, dojechałam pociągiem, bo niestety auto mamy e, oddane do rewizji. Chciałam Wam nagrać tym razem e, stylizacje, które są tutaj w Mediolanie. Wiem, że to Was interesuje, ale pada deszcz, także nie wiem, czy uda mi się cokolwiek nagrać. Zobaczymy. Zaczynamy dzień. Pierwszą klientkę malujemy w hotel Excelsior Galia. Idziemy. Na miejscu i teraz chciałam Wam powiedzieć kilka słów, bo mam y, pół godziny czasu, zanim klientka wpuści nas do y, pokoju hotelowego. Jak to wygląda? Już Wam to mówiłam w zeszłym roku w jednym vlogu, że e, musimy być ubrani cali na czarno, także total black. Tutaj króluje czarne buty, bez żadnego logo, spodnie czarne, bluzka czarna. Bardzo delikatny, prawie niewidoczny makijaż, więc nie ma szans, żeby tutaj wyjść z jakimś eyelinerem czy czerwoną pomadką. My mamy być niewidzialni, invisibili. Musimy być ubrani na czarno, włosy powinny być spięte, więc za chwilę je też zepnę, żeby mi nie przeszkadzały, bo praca y, przy klientkach jest no, wymagająca ze względu na to, że zazwyczaj mamy na to tylko godzinę czasu i ja maluję w trakcie, kiedy fryzjer robi włosy. Także to nie jest tak, że mamy, wiecie, fajne miejsce jak w salonie, lustro przed sobą, wszystko wyłożone, wiemy już, jaki makijaż wcześniej mamy zrobić. Absolutnie tak nie jest. Wszystkiego dowiadujemy się w momencie, kiedy wchodzimy do pokoju do klientki. Mamy na to godzinę, maksimum godzinę piętnaście minut i pracujemy jednocześnie w tym samym czasie. Dwa dni temu miałam dwie Arabki, makijaże wymagające, trudne, precyzyjne, ale powiem Wam, że mm, Już po tylu latach, kiedy przyjeżdżam tutaj do Mediolanu właśnie malować na Fashion Week, już się nauczyłam, że wolę nawet pracować właśnie w takim szybkim tempie. E, niestety straciłam głos. E, mam nadzieję, że nie będzie to przeszkadzało też klientce. E, założę prawdopodobnie maseczkę. Na pewno nie będę mogła nagrywać w pokoju. Nawet nie możemy pytać o to klientek. Rzadko kiedy pozwalają zrobić sobie zdjęcie. Niektóre tak, niektóre nie. E, jeśli nam pozwalają zrobić jakieś zdjęcie czy stories, to wstawiam to zawsze na Instagram. Także śledźcie mnie tam jeszcze, jeśli tego nie robicie. Postaram się dzisiaj pokazywać Wam więcej, a mniej mówić, bo mój głos może być drażniący. Zobaczcie łazienkę w tym hotelu. Ta orchidea. Lustra, jeśli ktoś chce się poprawić, pomalować. Wyszłam z hotelu, e, pomalowaliśmy klientkę, była bardzo zadowolona. Dostaliśmy nawet napiwek, bardzo często tak jest właśnie, że dostaje się napiwki od klientów, ważnych klientów, a ta klientka dała nam aż pięćdziesiąt na głowę, także myślę, że była zadowolona. Niestety nie pozwoliła nam zrobić żadnych zdjęć, także nie mogę Wam pokazać, jak wyglądał makijaż. Żadna nie, nigdy nie zdarzyło mi się, żeby zgodziły się przed i po, przed makijażem i po makijażu. No ale niektóre, niektóre natomiast e, zgadzają się przynajmniej, żeby zrobić im później zdjęć. Tutaj tak nie było, ale i tak poszło dobrze. Teraz lecimy do następnego hotelu, do następnej klientki. Kochani, witam Was w ostatni e, dzień Fashion Week w Mediolanie. Ostatnio się już nie odzywałam od połowy filmu ze względu na to, że jak możecie zauważyć, głos totalnie mnie opuścił. Wczoraj byłam u lekarza, mam antybiotyk, leczyłam się jak tylko to było możliwe cały wczorajszy dzień i dzisiaj już jest lepiej. Odzyskałam głos, przynajmniej mnie słychać. To dobrze, bo dzisiaj lecimy, dzisiaj będzie inaczej. Dzisiaj malujemy pięćdziesiąt dwie modelki, nie wiem ile będzie makijażystów, ile będzie fryzjerów, ale zazwyczaj jest mało czasu na wszystko, także muszę być w miarę sprawna i w formie. Wiem już, jaki makijaż będzie dzisiaj na modelkach. Dostaliśmy już zdjęcie. Lubię, kiedy są te makijaże takie troszeczkę inne, nie takie klasyczne beauty. No i postaram się odezwać w ciągu dnia, coś Wam nagrać, coś Wam pokazać, może mniej gadać do Was, bo tak naprawdę chyba Was nie interesuje, co ja mam Wam do powiedzenia, a bardziej to, jak to wygląda właśnie za kulisami. Lecimy.
That's so easy, because I do have Prosecco for everybody. Mm-hmm. Lucia is gonna have the Prosecco, and you're gonna put a little bit. Work fast, okay, but be careful, all right? When you're doing the eyebrow, I don't want that detached. Make sure. I want extremely highlighted, okay?
Kochani, postanowiłam nagrać ostatnią część, końcówkę tego filmu z domu, gdzie wytłumaczę Wam w kilku słowach, jak to wszystko wyglądało. Robię to teraz, a nie wczoraj, ponieważ po pierwsze nie było czasu, było ogromne zamieszanie, był hałas i ja też straciłam totalnie głos znowu w południe. Także podkurowałam się troszeczkę dzisiaj rano. Dziękuję Wam za Wasze rady na Instagramie, jak właśnie leczyć takie chore gardło. Biorę antybiotyk dzisiaj, to już jest trzeci dzień, więc myślę, że już powoli jest coraz lepiej. Dobra, teraz w kilku słowach, jak to wszystko wygląda zza kulis, jak wygląda backstage, bo dostałam od Was bardzo dużo pytań na temat tego właśnie, jak wygląda moja praca. Pracuję dla agencji, to agencja kontaktuje się ze mną kilka dni wcześniej, nigdy to nie są tygodnie, zazwyczaj są to dni, gdzie komunikują mi, na które dni, na które daty, na które pokazy mody potrzebowaliby y, makijażystki. Ja im wyrażam zgodę albo nie, w zależności od też moich jakichś y, wcześniejszych planów. Zazwyczaj wiedząc już, że zbliża się Fashion Week, na ten tydzień nic nie programuję, bo, bo wiem, że mogą w ostatniej chwili zadzwonić. Czasami jest to tak, że dzwonią na przykład we wtorek na środę. Jest to świat, do którego ciężko się dostać i jak już człowiek się dostanie, to trzyma się pazurami, dlatego nie warto jest odmawiać. Trzeba raczej starać się właśnie być takim bardzo dyspozycyjnym, nawet na ostatnią chwilę. Ja mam to troszeczkę utrudnione ze względu na to, że nie mieszkam w Mediolanie, ale są i osoby, które dojeżdżają naprawdę z odległych miejsc, nawet z zagranicy, z Toskanii, z Rzymu, no z całych Włoch. Nie jest nas mało. Pod agencją, w której ja pracuję, jest około siedemdziesięciu makijażystów i do tego dwa razy tyle fryzjerów. Jak wyglądał ten tydzień? W środę jechałam na pokaz Fendi. Nie malowałam na pokazie Fendi modelek, tylko gości, którzy byli zaproszeni na pokaz Fendi. Raz tylko w mojej karierze miałam okazję, by brać udział właśnie w przygotowaniach do pokazu Fendi. Modelki, były to modelki światowej sławy, jak, jak Bella Hadid, Gigi Hadid czy na przykład Kendall Jenner. I tam atmosfera była naprawdę bardzo napięta. Ja wtedy nie malowałam, byłam tam jako kosmetyczka. Fajnie jest zobaczyć ten świat, uwierzcie mi, adrenalina jest ogromna, makijażystka, fryzjer czy kosmetyczka, wszyscy muszą pracować precyzyjnie, bardzo szybko. Musi być niewidzialny, dlatego jesteśmy właśnie ubrani na czarno. Musimy mieć spięte włosy, bardzo delikatny makijaż. To nie jest tak, że pojedziemy sobie tam ubrani jak chcemy, wymalowani i e, z na przykład, nie wiem, z jakimś fikuśną fryzurą. My mamy być niewidzialni, bo to jest moment, kiedy e, często na zapleczach e, właśnie są nagrywane e, urywki do przygotowań, które później możemy zobaczyć na, w jakichś programach, więc my mamy być takimi osobami, które nie rzucają się w oczy. Zupełnie inaczej to wygląda, kiedy właśnie jadę do Mediolanu, by przygotowywać gości, którzy są zaproszeni na te pokazy. Bardzo rzadko y, wiemy wcześniej, kogo będziemy malować, a już naprawdę prawie nigdy, jaki to będzie makijaż. Dostaję na przykład dzień wcześniej wiadomość, imię i nazwisko osoby, którą mam przygotować.
Często są to osoby, które możemy znaleźć w internecie, na Instagramie, na TikToku czy gdzieś, bo mogą to być osoby właśnie bardzo popularne, ale czasami są to osoby, które nie są znane, są to klienci, bardzo ważni klienci danej czy Gucci, czy Versace, czy Fendi i my musimy im przygotowywać makijaż. Tutaj w przebitkach będziecie widzieć właśnie makijaż mojej pierwszej klientki. Klientka z Armenii. Kiedy weszłam do pokoju, wiedziałam, że będę ją malować, ale nie wiedziałam, jaki to będzie makijaż. Klientka bardzo sympatyczna, przepiękny hotel, przepiękne wnętrza, więc jest to na pewno location, w której fajnie jest pracować. My wchodzimy do pokoju, ubrani na czarno, tak jak na pokazy mody, delikatny makijaż, cali na czarno. I wtedy nam klientka komunikuje, jaki chce makijaż, jakie chcą, jakie chce włosy. Ja pracuję w tym samym czasie, co fryzjer, czyli fryzjer robi włosy, a ja maluję, więc ręka musi być naprawdę szybka, precyzyjna. To są tylko takie małe momenty, w których mówię, by fryzjer się zatrzymał, bo na przykład robię eyeliner, albo on prosi, bym ja się zatrzymała, bo on musi tam rozczesać włosy, bardziej będzie ją wtedy szarpał. Na makijaż mamy godzinę, maksimum godzinę piętnaście, bo po każdej klientce kończymy i idziemy albo do innego hotelu, albo do innej klientki. Zazwyczaj szykujemy też osoby przed samym pokazem, więc nie mamy tam dwóch, trzech godzin. Bardzo rzadko mamy lustro. Często się zdarza tak, że pokoje są ciemne i nie mamy nawet na przykład dobrego oświetlenia. Ja wtedy wożę ze sobą taką małą lampkę, ale no, naprawdę jest to taka praca, która ma wiele utrudnień, yy, ogromna adrenalina, ogromny stres, ale później też ogromna satysfakcja, bo jak możecie tutaj zobaczyć, makijaż wyszedł pięknie. Po tej klientce biegliśmy szybko do drugiego pokoju, gdzie musiałam e, przygotowywać e, tą właśnie klientkę, którą tutaj możecie zobaczyć. Niestety nie zgodziła się, byśmy my zrobili jej e, zdjęcie. Robiła sobie zdjęcia sama, przesłała nam je, była bardzo uprzejma, nie musiała tego robić. E, Klientka, która na Instagramie ma ponad trzy miliony osób, które ją śledzą, a na Snapchacie pięć milionów, także osoba bardzo popularna. E, Trudny makijaż ze względu na to, że miała już przyklejone sztuczne rzęsy, źle przyklejone sztuczne rzęsy, których nie mogłam jej odkleić, bo ona tego nie chciała, ale były to kępki już naprawdę brudne, no niezbyt ciekawie to wyglądało i niestety no troszeczkę to wiecie, tak kłuło w oko. Na zdjęciu, które ona sobie zrobiła, wyszła idealnie, tak nie wygląda w rzeczywistości. Na tym zdjęciu widać bardzo, że włączyła sobie kilka filtrów. Tak w rzeczywistości nie wyglądała, bardzo ładna kobieta, ale no wiecie, filtry robią swoje.
Dzień później miałam wolne i jechałam znowu do Mediolanu w piątek. W piątek odbyły się pokazy Gucci i Versace. Pierwszą klientkę malowałam w hotelu Excelsior Gallia, zaraz przy stacji centralnej w Mediolanie. Klientka, która nie zgodziła się na to, by zrobić jej zdjęcie po makijażu. Bardzo delikatny makijaż, klientka em, około pięćdziesiątki, bardzo ładna. Powiedziała nam, że mieszka w San Francisco, jest projektantką wnętrz i ona zamawia właśnie od projektantów ich meble, ich ym, dekoracje wnętrz. Także jest na pewno takim sporym klientem. Kiedy my przygotowujemy naszych klientów, y, to jest y, opłacane wszystko. My jesteśmy opłacani przez agencję, ale agencja zostaje zatrudniona przez y, projektanta, przez Versace, przez Gucci, przez Fendi. To oni płacą wszystko danej klientce. Zapraszają ją do hotelu, płacą jej hotel, płacą jej ubranie i płacą jej makijaż i fryzurę. I uwierzcie mi, to są bardzo wysokie ceny. Po tej klientce miałam e, chwilę przerwy i później szykowałam e, klientkę na pokaz Versace w przepięknym hotelu, który znajduje się e, w galerii Vittorio Emanuele. Przecudny widok, który tutaj możecie zobaczyć e, w przebitce. Klientka pozwoliła nam zrobić zdjęcie oczywiście tylko po. Bardzo delikatny makijaż podkreślający urodę. Tutaj też musieliśmy pracować we dwie. Godzina czasu, szybki makijaż. Klientka bardzo młoda. Niestety właśnie jeśli chodzi o młode klientki, to tak często wygląda, że są znudzone. Wymagają od nas, byśmy bardzo szybko wykonali makijaż i szybko opuścili pokój. Tym razem stresowałam się bardzo przed każdym nowym wyzwaniem, każdą nową klientką. Na szczęście wszystko było ok, każda klientka była zadowolona, makijaże wyszły super, zdążyliśmy na czas, miałam też fajne współpracę, bo to też wszystko zależy, czy się dograsz z fryzjerem. W tym roku byłam bardzo zadowolona. W niedzielę natomiast jechałam na pokaz mody Francesca Liberatore. Tutaj w przebitkach będziecie widzieć, jak to wszystko wyglądało. Były pięćdziesiąt dwie modelki, makijażystów nie wiem ile, bo naprawdę było nas sporo, zbyt dużo, nie było miejsca. Też to tak często wygląda właśnie na pokazach mody, że nie zawsze ma się stolik, ma się miejsce. Ja malowałam na fortepianie, bo nie było miejsca. Yy, makijaż zazwyczaj pokazywany jest przez capo team, czyli przychodzi makijażysta, który wcześniej uzgodnił, yy, jaki będzie makijaż na modelkach z, ze stylistą i robi takie demo, pokazuje nam, jaki ma być makijaż i my wszyscy musimy go odtworzyć. Czasami jest to kilka makijaży różnych, czasami, tak jak w tym przypadku, tylko jeden.
Tylko problem w tym, że w tym, tym razem nie było demo, nie było na to czasu, albo nie chciał, nie wiem, w każdym bądź razie totalne zero organizacji. Musieliśmy totalnie y, wyeliminować brwi, y, także zajęło nam to trochę czasu y, i bardzo mocno podkreślić usta. One miały być takie geometryczne y, i ombre na zewnątrz ciemniejsze i wewnątrz jaśniejsze. Makijaż, który wymaga ogólnie, żeby był dobrze zrobiony, precyzyjnie zrobiony, to myślę minimum godzinę czasu. A powiem Wam, że mieliśmy tak pół godziny maksimum na modelkę. No nie było, nie była to praca fajnie zorganizowana. Był duży stres, duża presja, mało miejsca, ale na koniec udało się i wszystko wyszło dobrze. Tutaj w przebitkach możecie zobaczyć, mieliśmy też przerwę w międzyczasie, bo call time mieliśmy o dwunastej, a pokaz mody był o piętnastej, o siedemnastej trzydzieści, więc niby tego czasu mieliśmy dużo, ale to nie jest tak, że to jest cały czas, kiedy my malujemy. Są momenty, kiedy modelki muszą iść do fryzjera i wtedy muszą, my musimy się na chwilę zatrzymać. Tutaj fryzura była bardzo trudna, był, niektóre klientki miały balona we włosach, no były różne fryzury. Później zatrzymaliśmy się na godzinę, bo były próby, próby, gdzie my mogliśmy oglądnąć, jak to będzie, jak cały pokaz będzie wyglądał z muzyką właśnie, ze światłami, gdzie będą szły modelki, gdzie mają sobie stanąć, bo to nie jest tak, że sobie po prostu pójdą jak sobie chcą. To jest wszystko wcześniej przemyślane, nad tym pracuje bardzo dużo osób. I później się wraca znowu do miejsca, gdzie się maluje, robi się poprawki, modelki się ubierają i później tylko kilka makijażystów bierze taki zestaw najpotrzebniejszy do makijażu, takich rzeczy do poprawek. Oczywiście albo ma się torebkę, albo ma się to zawieszone na pasie. Już przed samym wyjściem modelek poprawia się, żeby one właśnie były matowe, żeby pomadka gdzieś nigdzie się nie rozmazała. No, robi się to naprawdę w kilka sekund przed samym wyjściem. W tym samym czasie też robią poprawki fryzjerzy. Tak to wygląda, kochani. Mam nadzieję, że odpowiedziałam na Wasze pytania. Przepraszam Was jeszcze raz za mój głos. W kolejnym odcinku chciałabym Wam opowiedzieć coś o pokazach mody właśnie i o propozycjach, które były proponowane właśnie na pokazach mody. Taki zrobimy sobie szybki przegląd, ale to już w następnym odcinku, bo naprawdę mój głos wymaga odpoczynku. Dziękuję Wam za uwagę, mam nadzieję, że film Wam się podobał. Paluszek w górę, komentarz i widzimy się w następnym filmie. Cześć Wam!